Witam was w następnym odcinku Zagrajmy w F E A R. Ech, trochę mi się przycina, nie wiem czemu, ale to się chyba już uspokaja, no. Jak widać, yy, nam się tło zmieniło. Niezbyt ładne. Oj, nie jest ładne. Jak będzie słyszeć, słyszeć takie syczenie, to moje wapno się rozpuszcza. <laughs> Tak. Znaczy wapno to picia. <laughs> Dobra, dajemy start. No dajemy, no. <sighs> Zimno jest. Masakrycznie. Ja leżę sobie, nie, nie leżę, tylko siedzę pod kocem. Ech. Super. Po prostu super. Dam głośniej te dźwięki z gry, bo chyba nie będą na mnie zagłuszać. Raczej chyba nie. Eee, co mam mówić? Postaram się dzisiaj już albo do piątku dać te wszystkie nagrane odcinki. Jeszcze nagram Mirror's Edge. No i tyle. Muszę te głupie wapno wypić. No i pozdrawiam Wafla. Tak, pozdrawiam. Wiem, że też, też jest chora i też wypije wapno. Haha, ja mam pomarańczowe pomarańcze, a ty masz cytrynę. <laughs> Hahaha. Z tego, z tego co wynikało z twojego no, tego <laughs> komentarza pod moim filmem. <laughs> Więc pozdrawiam i wracaj do zdrowia. O, a ja się jeszcze... Mm, kocyk. Mm, jak cieplutko. Hmm. Dzisiaj to w końcu załaduję, czy nie? Proszę cię, no załaduj się w końcu, no. pięćdziesiąt osiem, superancko, no super. Jeszcze może nagram jakiś odcinek dodatkowy z F E A R Multi, może... Nie wiem, zobaczę. Bo teraz za bardzo nie mam co robić, coś mi internet dzisiaj też, wczoraj też szwankuje.
Nie mam co za bardzo robić. Tak sobie trochę leżę, tak sobie trochę gram, znowu leżę, tak znowu gram i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, dobra, przynudzam pewnie. Ja sobie leżę, znaczy tak leżę na krześle sobie. Niech się to w końcu załaduje. Łaskawie. Zaraz pewnie mi Alma gdzieś wyskoczy. Jesteśmy... Dobra. Może my shotguna weźmiemy? Albo nie, zostawimy sobie shotguna. Jeszcze nie, te, nie teraz. Nienawidzę krzesła. Fire in the home! Jesteście tutaj? Fire! A jak to tam przejść? No to tam jest... Bo tam są te, no. O. Wow, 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 wow. Nie patrz na ogień, nie patrz na ogień, nie patrz na ogień. Ja, tam jest przejście, dobra. Tylko ja jeszcze pozbieram. Jezus, dobra. O. Jak widać, ogień nie jest za bardzo dobry tutaj. Ale właśnie, fajnie się telepisz. Haha! Bije cię! Zielone, y, Boże, zielona, czy, y, nie, niebieska oki. Gdzie mamy tam iść? Oh, fuck. Nie wiem nawet, gdzie mam iść. O, o nie, to jest toaleta, to ja już wiem. Dobra. Zobaczmy, nie. Nine, tutaj nie. <gasps> Apteczka! Ale mam szczęście, że tutaj poszłam. Mam już trzy apteczki. Dobrze nam idzie. Czyli mamy, z tego wynika, że mamy tam iść. Tam, gdzie jest najwięcej ognia.
Jezus, nie tnij się, błagam cię. No tam już nie ma takiego ognia chyba. Dobra, szybciej pójdziemy. O. No już, uspokój się, tu nie ma, nie ma ognia, nie ma ognia. Czemu tak się tniesz? Do dziesięciu. To pięć, sześć, siedem, pięć, siedem, dziewięć, siedem, osiem. No tu nie ma ognia, no. O, dwadzieścia dwa. Idziemy. dwadzieścia, dwadzieścia, dziewiętnaście. Chyba tutaj nie mam iść. Idę dalej. Zapisywano, no więc czyli dobrze idę. Tu mam iść? <gasps> Apteczka. Czy mam może tam iść? Wow. Tu się już robi nieprzyjemnie. Mam na pewno tutaj zaskoczyć, bo ja nie wiem. Dobra, powiedzmy, że tak. Ło, ty! Fuck, fuck. Chyba wezmę... Czekaj, tam chyba jeszcze nie został. O. Czekaj, gdzie była tam ta apteczka? Z? No. Tak się to robi. Uuu. No to bierzemy. To jest toaleta. To. Aha. Uuu. Okej. Co tu mamy? Hmm. Czytajcie sobie jak chcecie.
Okej. Wow, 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 wow. Ja pierdziulę. Alma! Przez Alma mi się tnie. I to bardzo. Było Alma, proszę cię, proszę cię, dziecko. Um, to jest zostawione. Tutaj mi wyskoczy Alma, tu mi wyskoczy Alma, jestem tego pewna. Właśnie, wiedziałam, że się podpalę. Tak się tnie, no! No. Dobra, w dupie mam to. Ścięło się i po prostu nie miałam jak. Fuck, fuck, what, what, what? <laughs> Strzelba nie jest za dobry. Zmieniam. Już nie będę strzelba. Nie będzie strzelby, nie będzie strzelby, no. Chciałam zobaczyć, jak strzelba mi pójdzie, ale nie pójdzie mi. Jeszcze tak się ścięło, że ja nic nie mogłam zrobić, no. Dobra, w dupie mam to, tam daję granata i już. <laughs> Szkoda, że nie mam snajperki, tak by mi pum w headshota by mu walnęła i już. Muszę wypić te wapno, Jezus, ja nie chcę tego wapna, no. Pierwszy raz mnie zabili. Ale to nie moja wina, ścięło się, no. O nie. No. Fire in the home. Chyba wiemy, że tutaj jest apteczka.
O, nie tnij się. Dobra. Okej. Wszyscy? Nie. Nie żyjesz? Tutaj gdzieś był chyba pancerz. Dobra. O, jest, no. Nie wierzę wam. Hmm. Ja wolę wszystko sobie pozbierać. No. Co się stało z moim tym niebem? To tak ma być?
Shit, I was afraid of this.
What is it now?
Alma, she must be after Sergeant Beckett.
Kolejna piwnica taka jakby schodow-, schodkowa.
His telesthetic profile is off the charts. As I suspected, she can sense him without amplification.
Hey, Snake Fist. Who the fuck is Alma anyway?
She's the mother of the apocalypse. Snake Fist out.
I'm at a loss for words.
Dobra, co tu mamy? Numer dwa. Już i tak widzę. Dobra. One, two, three.
No przecież wy... Wow, ale obrazy. Artyści po prostu. Co to? Granat. A to? Toaleta. Nie. Dobra. O nie. To już tutaj? Ja pierdolę. A to zapisywałem danych. Dziękuję wam, dziękuję. Dobra, ja to już kończę. Uff, muszę się na to przyszykować fizycznie i psychicznie, na to. Wiem, że mało dzisiaj nagrywam, ale dobra. Mam jeszcze sporo mm, tych nagranych odcinków, więc muszę dodawać. Ym, już są te potwory. Te takie obrzydliwe, które są okropne, te, które są masakryczne, no. Więc ja to też przerywam <laughs> nagrywanie. Siema, goodbye. Do usłyszenia w następnym odcinku, pa pa.